Cześć, tu ekipa ma
bzika.
Witamy Was. Dzisiejszy filmik jest z pewnymi gośćmi albo gościuwami. <laughs> Jak widzicie, są lalki Oh My God. Cześć dziewczyny! Cześć! Cześć! Jak się macie w te wakacje? Super! Nie gorąco Wam? Jesteście tak ubrane, a nam już tak płyniemy tutaj, bo już jest ile stopni? 32 stopnie na zewnątrz. I są wakacje. A Wam nie gorąco? Nie. Mam taką sukieneczkę, taką spódniczkę tutaj. No nie jest najgorzej. Mi też nie jest najgorzej. Tutaj jest chłodno. Zwłaszcza, że idziemy do sklepu, gdzie jest klimatyzacja, a ja się boję, że się przeziębię klimatyzacją. Aha, okej, rozumiem. Do jakiego sklepu idziecie? No jak to do jakiego? Jakąś motową stylizację chcemy. No właśnie, bo wyjedziemy nad jeziorko i chciałybyśmy coś fajnego kupić. Tak? Ja chcę kostium kupić i jakiś bidonik, bo tam na pewno będzie mi się chciało bardzo pić. No i muszę mieć jakiś bidon albo jakiś fajny termos na herbatkę, kawkę, tudzież na inne przyjemności. Ach, okej, to rozumiem. Dobrze, to pokażcie nam ten sklep. Gdzie wy idziecie do tego sklepu? No to idziemy. Zobaczcie, to jest nasz sklep. O, jest zjeżdżalnia nawet, jest ruchoma winda, gdzie mogą wjechać osoby. Sklep ten jest przeznaczony, no niestety, przeznaczony jest dla tych naszych małych siostrzyczek, ale my też możemy coś fajnego tutaj kupić i zaraz się rozejrzymy, bo inaczej to pójdziemy do jakiegoś większego sklepu. Zaprosiły nas laleczki z Lego Friends. Dziewczyny nas zaprosiły do swojego sklepu, butiku, więc tam też zobaczymy. Chodźcie z nami. Ale macie fajne, macie nawet zjeżdżalnię, zobaczcie. Ha, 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 ha. Tak, i tu taka szafeczka. O, jaki fajny bidonik. O, tutaj macie jakie buciki z tą stylówą. Stylowa jak się patrzy. Prawda? Fajne, zobacz. Dla ciebie takie sam raz. O, no rzeczywiście te różowe by mi tu się nawet pasowały. Albo te niebieskie, nie? No bardziej chyba niebieskie. No tak, niebieskie. Mój bidonik, tu jest szafa jakaś. O, jakie koszuleczki super. Krzesełko. O, a to co to jest? Co to spróbujemy, co tu jest? O, Co to jest? A, ale ekstra, nie? No muszę tutaj powiedzieć moim młodszym siostrom. Ja też muszę powiedzieć mojej młodszej siostrze. Niech tu przychodzi i niech patrzy, jakie fajne rzeczy tutaj są. No co my tu mamy? A to co to jest? Zobacz, zobacz. Esmeralda, zobacz. Co to jest? Uuu, wytoczyło się, zobacz. To jakiś chyba to chyba stylówka na nasz wypad nad jezioro. Pewnie tak, zobacz. Jakie świetne. Co to jest? Tak, to chyba są, tutaj chyba prezentują, jakie mamy sobie fryzury zrobić. O, co to tam jest? No nie wiem, co to jest, ale chyba coś fajnego. Tak, tak, to są na pewno okulary. O, dla mnie będzie ten zestaw niebieski, a dla ciebie będzie ten zestaw taki biały, co? I z takimi włosami. O tak, ja mam takie fajne włosy, na pewno mi będą pasować. No, a do mnie te zielone, no nie bardzo, no nie chcę zmieniać koloru na zielony, no. No ale dobra, może jakąś mają perukę. No, to otwieramy stylówę. Nie znaleźliśmy tu żadnej pani sprzedawczyni. Więc musimy się tutaj samoobsługa, bo później kasy są gdzie indziej. I pewnie się dowiemy gdzieś. O. No, to nam wybuchło. O jacie, patrz, jakie mamy wyprawkę. Co to tak miga? O, jesteś, coś tu miga. Co to jest? No, otwieramy, otwieramy. Co to jest? Tutaj jest. Tutaj mamy otwartą kulę. Taka tu kula jest. Taka. No składaj, składać, składać. O, co tu mamy? Jakie oldschoolowe okulary czerwone. O, mi się bardzo podobają. No jak myślisz? Może być? No chyba, oż ty. Chyba tutaj normalnie zaraz zemdleję z wrażenia. Pasują mi? No, trochę to chyba za małe na ciebie. Ale do mnie to na pewno będą dobre. No to dobra, patrzymy. Też nie bardzo. No, ale o, chociaż patrz. No włosy to jest genialne takie położyć. No, to pięknie. A tutaj jest sukieneczka. Oj, to chyba jest jakaś nasza nowa siostrzyczka. Albo laleczka do zabawy na marudzenie nasze.
Jakie marudzenie? Wakacyjne, jak nam się nudzi. Co to jest? Taki stworek. O, mamy jakiegoś stworka. Popatrzcie, w kuli był stworek. Tu była super buteleczka. O, mam bidonik. Ha, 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 super. To złoty, taki żółty. No, pasuje mi ten żółty. Zwłaszcza, że sobie chcę kupić kostium kąpielowy żółty. No to mamy żółty. A dla mnie lizaczek. Ale super. Mamy lizaka. Niam, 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 niam. Lizaka. O, mamy tutaj bucika jednego. A gdzie jest drugi bucik? Gdzie jest drugi bucik? To może tu wypadł gdzieś. O, to chyba dla naszych laleczek małych. No. O, jest jakaś laleczka. Dzień dobry, dziewczynki. Przepraszam, że na golasa, ale nie zdążyłam się jeszcze ubrać. To ty byłaś w tej kuli? Tak. Ja tu mieszkam w takiej kuli. O, tu jest moja sukienka. Takie dzisiaj gorąco, że nawet mi się tej sukienki nie chce zakładać. I bucika zgubiłam. Może ty jesteś kopciuszkiem? Nie, nie jestem kopciuszkiem, ale ogólnie nie chce mi się nic ubierać, bo jest takie gorąco i słyszałam, że najlepiej to albo w wodzie się moczyć cały dzień, albo chodzić na golasa. No ale mama mi dała taką sukienkę żółtą, no taką, o, i taki mam bidonik. A podobno ty chciałaś taki bidonik. No, bardzo mi się podoba. Dobrze, odstąpię ci, mama mi na pewno kupi inny. A w domu mam dużo takich bidoników. O, ale masz, jakie ciekawą masz fryzurę. No tak, taką mam fryzurę, a z was zaraz zaskoczę. Co tu się robi? O, zobaczcie. Widać? Oj, ciężko widać. O! <gasps> Tobie się mienią kolorowo włosy. Ale super. Ale super. O, zobaczcie. Pyk, tylko uderzę, o, i już się mienią. Ale ekstra. A tak naprawdę, kochane, to ja sprzedaję w tym sklepie. Ja jestem tu sprzedawczynią. Naprawdę? Ale masz fajny sklepik. Tak, wskakuję tutaj do windy. O, zobaczcie. No, patrzymy, patrzymy. I do góry. Oj, przepraszam za tutaj, bo się tutaj źle wpakowałam. O.
Iu. O, zobaczcie, jadę. Och, te włosy. Ten pompon mi trochę tu przeszkadza. O. Iu. Iu. O, jestem już. O. A tu mam taką tajnę. O, a tutaj sobie pilnuję. Tutaj jest przebieralnia dla tych, którzy coś kupują. O. A ja sobie tutaj siedzę i czasami robię tak. Chowam się. Czasami chowam się. O, ha, ha, ha. Prawie mnie nie widać, nie? No, oprócz moich włosów, ale to nikt nie zauważy <laughs> zazwyczaj. I fro! I wyskakuje, jak ktoś próbuje coś ukraść w sklepie. Ha, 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 ha. I mam takiego złodzieja. No, dlatego nie ma schodów, żeby tak szybko nie uciekł. Bo windę zatrzymuje oczywiście. No, także tak. No to dobrze, dziewczynki, zapraszam Was na zabawę. I pamiętajcie, że ja jestem schowana i moje inne siostrzyczki schowana w takich kulach i o świecących włosach. I mam fajne gadżety, jak widzieliście. O, pyk. Nie, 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 lizaczek. Bidonik, to już bidonik należy do jednej oh my god. Buta zgubiłam, ale zaraz znajdę. I takiego ufolutka mam. A to jest mój robot, tajny agent, który wszystko widzi i słyszy w sklepie. Każdy myśli, że to jest taka zabawka. Kładę go tu na przykład. I on wszystko widzi. Może wam pokażę kiedyś filmik, jak przychodzą małe lalki, oh my god, na zakupy i próbują coś ukraść. A do akcji wchodzi Robo Chłopek. Do zobaczenia!